Cześć, to Marek z Trybu Solo. Dziś chciałem porozmawiać z Wami o Szczurołapie. Jest to gra wydana w Polsce przez Galaktę. Dziękuję Galakcie za przysłanie egzemplarza do recenzji. I Szczurołap jest grą tylko i wyłącznie dla graczy solo. W końcu jakaś gra <laughs> tylko solo. Jest to gra, w której wcielacie się w tytułowego Szczurołapa. Akcja dzieje się w miasteczku Brie, w którym udało się wynaleźć magiczny ser dający wszystkim niesamowite umiejętności, pozwalające zrobić co tylko się chce. Ale oczywiście o tym magicznym serze dowiedziały się również wszystkie okoliczne szczury, które zbiegły się do miasteczka i chcą zagarnąć ser dla siebie. A my, jako ten szczurołap, musimy uratować ser i złapać te wszystkie wstrętne szczurzyska. Jest to gra taka troszeczkę przygodowa, troszeczkę w klimatach takiego Zombicide'a, gdzie będziemy chodzić po planszy, starali się pozyskać magiczny ser, będziemy walczyć i łapać przeróżne szczury. Gdzieś tam w tle będzie boss, który też na planszy się pojawi i będzie starał się pokonać nas, więc będziemy się musieli ścigać z tymi szczurami, żeby uratować magiczny ser. Tak jak mówiłem, gra tylko i wyłącznie dla gracza solo, na pudełku wiek 14+, czas rozgrywki 30-45, ja bym powiedział, że tak koło godzinki. Ja za chwilkę pokażę Wam, jak się w tą grę gra, opowiem Wam, jakie są zasady w skrócie i przejdziemy sobie potem do podsumowania. Oto Szczurołap przygotowany do rozgrywki. Oczywiście rozgrywki solo, bo to jest tylko i wyłącznie gra solo. Tu mamy planszę Artyszczura, czyli bossa, z którym po pierwsze będziemy walczyć, ale który też pojawi się w którymś momencie na planszy, żeby utrudnić nam życie. Tu jest planszetka naszego szczurołapa, mamy kilka kart pomocy i mamy miasto. Na razie to miasto składa się z trzech kart, po którym będziemy się poruszać naszym szczurołapem. Będziemy walczyć ze szczurami i będziemy starali się zdobyć jak najwięcej magicznego sera. Będziemy też łapać szczury, które tutaj są takie słodziutkie mepelki szczurków. Będziemy starali się te szczury też łapać. I teraz tak, zaczynając od artyszczura. Artyszczur to jest taki boss, którego sobie wybieramy. Mamy 4 artyszczury do wyboru. To może Wam pokażę. Ta planszetka jest dwustronna. Król szczurów to jest ten pierwszy, który jest polecany do rozgrywki takiej początkującej, początkowej, żeby się nauczyć gry. I ten król szczurów ma swój tor życia, to jest jego zdrowie. Jednym z warunków wygrania gry jest pokonanie tego artyszczura, albo możemy wygrać zdobywając 10 kawałków magicznego sera. Więc to są punkty życia tego szczura, to są jego statystyki, jego ruch, jego, można powiedzieć, ilość kości, którym będzie rzucał, chcąc nas zaatakować, celność, jego obrona, ile szczurów on będzie namnażał i kto jest jego celem. Jego celem w tym przypadku jest szczurołap, czyli my.
I tu jest tor szczurzego postępu i za każdym razem, kiedy szczury na planszy w mieście będą zjadały magiczny ser, tutaj weźmiemy sobie jeden znacznik takiego magicznego sera i za każdy zjedzony kawałek przez szczury będziemy sobie ten znacznik przesuwać do góry. Im wyżej na tym torze ten znacznik pójdzie, tym gorzej dla nas, dlatego że szczury staną się mocniejsze, będą się działy różne rzeczy i w którymś momencie, tutaj mam nakaz rozstaw króla szczurów, ten król szczurów pojawi się na planszy w mieście, dlatego że na samym początku gry go na planszy jeszcze nie ma. Mamy troszeczkę oddechu, żeby jakoś się do tego przygotować. Tu mamy też mepelka z tym bossem, którego wystawimy w momencie, kiedy on się na tej planszy pojawi. Teraz tak, teraz mamy naszą planszetkę. Planszetka szczurołapa. Szczurołapów jest 6 różnych w pudełku. Wybieracie sobie szczurołapa przed rozgrywką i każdy szczurołap ma tak. Po pierwsze ma punkty życia. Zaczynamy tutaj z tyloma punktami życia. Jeśli punkty życia spadną nam do zera, do tej czaszki, przegrywamy grę. Następnie mamy kości ataku. Tych kości jest 5. Tą liczbę też możemy sobie zwiększyć. Tutaj mamy punkty ruchu. Nie wiem, czy to widać. Jest taka czarna kosteczka, którą zaznaczamy sobie punkty ruchu. Tu mamy celność naszą przy ataku, czyli jeśli decydujemy się atakować, będziemy musieli na kaszustkach wyrzucić 4 lub więcej, ale tą zdolność też możemy sobie rozwinąć. Tutaj mamy wartość naszej obrony. Tu możemy sobie odblokować pułapki, które mamy. Znaczy nawet nie tyle odblokować, to jakby je ulepszyć, bo pułapki mamy już od początku, ale one są w tej wersji podstawowej. Jeśli ulepszymy te pułapki, odwracamy je na wersję zaawansowaną i one tam będą coś robić. W tym przypadku łatwiej będzie nam złapać szczury. Tu mamy zdolność pułapki tego konkretnego szczurołapa. Informacja, ile musimy zapłacić punktów ruchu, żeby taką pułapkę rozstawić, iloma kościami będziemy rzucać, z jaką celnością, czyli też łapiąc szczury do pułapki będziemy musieli konkretny jakiś tam wynik na kościach uzyskać. To mamy dwie zdolności, wabik i serowy fortel. Te zdolności są też unikalne dla każdego szczurołapa. I tu w niektórych miejscach widzicie takie puste miejsca, gdzie możemy wkładać znaczniki magicznego sera. I za każdym razem, kiedy magiczny ser my zdobędziemy z planszy, możemy sobie w te miejsca ten magiczny ser wkładać na naszej planszetce, dzięki czemu będziemy odblokować różne rzeczy. I żeby odblokować na przykład, polepszyć sobie tą celność przy ataku, musimy włożyć dwa kawałki sera. Jeśli chcemy zwiększyć obronę, też musimy wsadzić dwa. Możemy sobie rozwinąć liczbę punktów ruchu, które będziemy mogli wykorzystać podczas tury. Będziemy sobie mogli zwiększyć liczbę kości, zwiększyć nasze życie, odblokować te nasze zdolności specjalne, ulepszyć pułapki. Czyli każdy magiczny ser coś nam na planszy może polepszyć. Naszym celem jest zebranie albo pokonanie tego arcyszczura, albo zebranie 10 kawałków magicznego sera. I tak jak mówię, jeśli szczury zjedzą 10 kawałków sera, wygrywają. Jeśli szczury nas pokonają, nasze życie spadnie do zera, no to też wygrywają, a my przegrywamy. Tu mamy kilka kart pomocy. Rachmistrz to jest taka specjalna skrzynia, do której ładna drewniana w ogóle zrobiona, do której my będziemy łapać szczury, czyli wszystkie szczury, które złapiemy, pokonamy, będziemy wkładać tutaj i te szczury możemy potem sobie wymieniać. Możemy na przykład 3 szczury zmienić na dodatkową kostkę, możemy zdobyć te kości do naszych specjalnych umiejętności, możemy punkty życia zdobyć, albo nawet magiczny ser. Jeśli 18 szczurów byśmy złapali, możemy je wymienić na magiczny ser. To mamy taką kartę, która nam mówi, jakie zdolności będą miały pospolite szczury, czyli te szczury, które pojawiają się tutaj w mieście, dlatego że mamy 3 rodzaje szczurów. Mamy szczury białe, no one są reprezentowane przez takie białe mepelki. To są najsłabsze szczury, ale ich głównym celem jest, one pędzą w kierunku magicznego sera gdzieś w mieście i starają się go pożreć. Mamy szczury brązowe, które starają się atakować nas i nas gryźć. I mamy szczury czarne, które też starają się zjeść ser, ale one też powodują, że w miejscu, gdzie one są, pod koniec tury szczurów będą rozmnażały się szczury. Dlatego, że w tej grze te szczury, to nie jest tak, że możemy je jakoś wyeliminować raz na amen, bo te szczury będą się mnożyć. Będą się mnożyć podczas każdej fazy szczurów w odpowiednich miejscach na planszy, będą się mnożyć z tych szczurów czarnych, będą się mnożyć z arcyszczura i kiedy będziemy dokładać nowe kafelki mapy, no bo na razie mamy tutaj tylko 3, ale ta talia kafelków miasta jest dużo, dużo większa i będziemy w pewnych momentach gry to miasto rozbudowywać, no to wtedy też będziemy sobie szczury dokładać. Tu mamy takie znaczniki małe ze szczurkami, w tych miejscach dokładamy <clears throat> szczury, kiedy taki kafelek dokładamy do naszej mapy, a w tych miejscach, kiedy mamy taką tutaj strzałeczkę, będą się zawsze pojawiać szczury przy dokładaniu kafelka, ale też pod koniec fazy szczurów. Te wszystkie szczury siedzą sobie w takim bardzo ładnym worku. Są tutaj, nie wiem czy widać, w środku. I my z tego worka będziemy sobie te szczury w odpowiednich momentach losować, więc nigdy nie wiemy, jakiego szczura wylosujemy. Może to być biały, może to być brązowy, może to być szczur czarny. Oprócz arcyszczura i tych pospolitych szczurów mamy jeszcze szczury osobliwe. Je czasem będziemy wykładać z efektów kart miasta, które dołożymy, albo na przykład z tego toru postępu arcyszczura. I osobliwe szczury to są tacy, powiedzmy, mini-bossowie, jest ich 12 i każdy z nich ma też jakieś tam unikalne umiejętności, mają jakieś swoje statystyki typu ruch, jak bardzo będą chciały nas gryźć, jaki mają poziom tarczy, co jest celem, bo niektóre będą na przykład chciały dopaść nas, niektóre będą chciały dopaść magiczny ser, ale też taki mini boss, czyli każdy osobliwy szczur po pokonaniu daje nam jakąś tam premię. Jeśli pokonamy tego szczura, zabieramy tą kartę i możemy sobie tą premię wykorzystać, kiedy będziemy mieli na to chęć.
Jak przebiega rozgrywka? Rozgrywka przebiega tak, że tak jak mówię, naszym celem jest albo pokonanie arcyszczura, no to jest ta trudniejsza wersja, prostsza, zdobycie 10 kawałków magicznego sera. I my, patrząc na naszego szczurołapa, mamy tutaj punkty ruchu. Zaczynamy z 5 punktami ruchu i będziemy mogli sobie te punkty ruchu wydawać. Punkty ruchu wydajemy na to, żeby przemieszczać się po tych różnych obszarach dzielnic, dlatego że każda dzielnica jest podzielona na różne obszary i na przykład jeśli byśmy byli tu, możemy wydać jeden punkt ruchu, żeby się przemieścić tu. Kolejny punkt, żeby się przemieścić tu. Kolejny, żeby się przemieścić tu. Więc wydajemy punkty ruchu na poruszanie. Możemy też punkty ruchu wydawać na zastawienie pułapki. Każdy szczurołap ma tutaj przy swojej pułapce pokazane, ile punktów ruchu musi wydać, żeby taką pułapkę rozstawić. Wydajemy po prostu punkt ruchu, przesuwamy tą kosteczkę w lewo i możemy rozstawić pułapkę w naszej lokacji albo w sąsiedniej. No i wtedy ta pułapka będzie aktywowana w fazie ruchu szczurów i coś tam będzie robić w zależności od tego naszego opisu. Oprócz ruchu, oprócz rozstawiania pułapek możemy, jeśli mamy odblokowane, wykorzystywać nasze unikalne zdolności. Musimy też mieć odpowiednie znaczniki tutaj na naszej planszetce. I oczywiście możemy też szczura atakować. Atakowanie szczurów jest proste. Tyle, ile mamy kostek akcji, tyle kości możemy my zdecydować, że tyloma kościami rzucamy. Jeśli znajdujemy się w lokacji, gdzie są jakieś szczury, bierzemy nasze kości, 1, 2, 5, ile chcemy i będziemy sobie rzucać. Jeśli wyrzucimy na naszej kości, w tym przypadku 4 lub więcej, no to taki szczur jest pokonany. Niektóre szczury mają na przykład, te czarne mają tarczę na poziomie 1, czyli musimy zadać minimum 2 obrażenia. Osobliwe szczury mają więcej tarczy, czy ten arcyszczur. Ale też jest tak, że zawsze jak wyrzucimy szóstkę na kości, to jest taka rana, która przebija każdą obronę szczura i zawsze zadaje jedno obrażenie. Wszystkie szczury, łącznie z tym pospolitym, mają po prostu jeden punkt życia, czyli jeśli uda nam się przebić ich tarczę, no to zostają złapane i trafiają do skrzyni. Arcyszczur ma tutaj swój tor punktów życia i jego nie da się jednym atakiem po prostu zabić. I to są rzeczy, które my możemy sobie robić. Jeśli złapiemy już te szczury, możemy sobie też je wymienić na odpowiednie rzeczy, jeśli chcemy. Tak jak mówiłem, na te kosteczki, nawet na magiczne sery, jeśli mamy tyle szczurów złapanych. I to jest nasza tura. Chodzimy, zastawiamy pułapki, staramy się pozyskać magiczny ser. Jeśli znajdujemy się w lokacji, gdzie ten magiczny ser się znajduje i na tym obszarze nie ma żadnego szczura, możemy ten magiczny ser wziąć, dołożyć do naszej planszetki i sobie coś tam odblokować. Kiedy my kończymy nasz ruch, przechodzimy do fazy szczurów i szczury najpierw starają się przemieszczać i tak jak mówiłem, białe i czarne starają się iść do sera, brązowe starają się iść do nas. Następnie, jeśli są gdzieś jakieś pułapki, to je aktywujemy. Jeśli na jakimś obszarze z pułapką znajdują się szczury, rzucamy kośćmi, patrzymy, ile trafi nam się uda zrobić, odpowiednią liczbę szczurów pokonujemy i wrzucamy tutaj do tej skrzyni. Zostają one złapane.
Następnie szczury starają się gryźć. Te, które doszły do nas, starają się nas ugryźć, czyli zadać nam jakieś obrażenia. Potem patrzymy, czy szczurom udaje się jeść magiczny ser. Jeśli przynajmniej 5 szczurów znajduje się w lokacji z magicznym serem, to po prostu ten ser zjadają i wtedy przesuwamy znacznik na torze postępu arcyszczura i coś złego będzie się działo. Przy czym każdy pojedynczy szczur czarny i biały mają wartość 1, osobliwe szczury minibossowie 3, a arcyszczur 5. Arcyszczur sam jeden jest w stanie pożreć taki magiczny ser. I następnie, kiedy to zrobimy, rozmnażamy szczury. Szczury rozmnażamy, tak jak mówiłem, w tych wszystkich miejscach, gdzie mamy taki rysunek szczura ze strzałeczką. Ewentualnie możemy też rozmnażać je. Arcyszczur rozmnaża. I tyle. I potem porządkujemy planszę, znaczy planszę miasta czy mapę miasta. Porządkowanie polega na tym, że tak naprawdę cała akcja gry rozgrywa się w dzielnicach aktywnych, bo tutaj każda karta to jest jedna dzielnica. Tych kart oczywiście podczas gry będzie coraz więcej, bo będziemy się tutaj przemieszczać. Zawsze miasto rozszerzamy o nowe dzielnice, jeśli w całym mieście jest mniej niż dwa kawałki magicznego sera, czy jeśli gdzieś był jeden albo wszystkie kawałki magicznego sera zostałyby przez nas czy przez szczury zjedzone, musimy rozszerzyć miasto o kolejne dzielnice. I te dzielnice, na których jesteśmy my, albo które z nami sąsiadują, albo na których znajduje się magiczny ser, to są dzielnice aktywne, pozostałe to są nieaktywne. I na tych aktywnych właśnie pod koniec fazy szczurów namnażamy nowe szczury. I kolejka wraca do nas. I tak toczy się cała gra. My staramy się te szczury przechytrzyć, zastawiać pułapki, łapać je, pokonywać i zebrać jak najwięcej magicznego sera. Szczury starają się też zebrać magiczny ser i starają się również nas pokonać, a my, jeśli pojawi się ten arcyszczur, możemy próbować jego na przykład pokonać, żeby wygrać grę. Co tu jeszcze mamy w grze? W grze mamy jeszcze takie żetony ze znakiem zapytania. Je czasami kładziemy na planszy, kiedy odkrywamy nową kartę dzielnicy. Czasem ich efekty są pozytywne. Tutaj na przykład na tym żetonie byśmy położyli żółtą kosteczkę, która może się nam przydać do naszych umiejętności, ale na przykład jeśli byśmy wylosowali ten żeton, no to jest to dodatkowe miejsce, gdzie będą się namnażały szczury pod koniec każdej ich tury, więc z tymi znakami zapytania nigdy nie wiadomo. No i gramy, aż pokonamy szczury, albo szczury pokonają nas. Tu jeszcze jest to, co chciałem pokazać, właśnie, że tych szczurołapów mamy 6 różnych. Oni, jak widzicie, mają różne statystyki. Tu na K4 tarczy 0, ale ma na ten fletnik ma 3 pułapki, profesor Opar ma tylko 2 pułapki, ale ma lepsze statystyki. Te wszystkie umiejętności tutaj też są różne, więc w zależności od tego, mówię, jakiego sobie szczurołapa wybierzecie, no to każdym będzie grało się troszeczkę inaczej. Tu z tyłu też są takie fabularny opis każdego ze szczurołapów. No i oprócz tego arcyszczura i tego z drugiej strony, którego widzieliście, jest jeszcze jedna planszetka z arcyszczurami, kolejne dwa.
I każdy boss, każdy arcyszczur, oprócz tego, że no robi inne rzeczy, kiedy się pojawi na planszy, no to ma też inny ten tor postępu, czyli za każdym razem, kiedy szczury będą zjadały ser, inne rzeczy będą się działy w zależności od tego, jakiego bossa i arcyszczura sobie wybierzecie. I tak wygląda rozgrywka w Szczurołapa. Szczurołap jest mega klimatyczną i ciekawą grą, oryginalną. Po pierwsze przez to, że jest tylko i wyłącznie grą solo. Takich gier nie jest za dużo, bo są gry, które oczywiście umożliwiają granie solo, są gry kooperacyjne, które solo sprawdzają się bardzo, ale to jest grą tylko i wyłącznie solo, czyli możecie grać jedną osobę. A nie jest to też przy tym taka jakaś mini, malutka giereczka, tylko jednak taka pełnoprawna, chociaż no w pudełku mniejszym, ale jednak pełnoprawna, powiedzmy taka gra planszowa. Gra, to w ogóle ze Szczurołapem jest taka śmieszna historia, bo ta gra, jak sobie sprawdzicie na BGG, oceny ma umiarkowane, bo tam są chyba poniżej 7, ale to jest głównie spowodowane tym, że pierwsza edycja tej gry, która wyszła oryginalnie na Kickstarterze chyba, miała dosyć kiepską instrukcję i bardzo dużo ludzi narzekało na fatalną instrukcję, z której nie dało się niczego nauczyć. Wyszła teraz poprawiona wersja instrukcji w PDF-ie, też można jakiś tam upgrade pack gdzieś tam zdobyć, ale to, co wydaje Galakta, wydała u nas, czyli tą wersję Szczurołapa, no to jest ta edycja już poprawiona, z poprawioną instrukcją, więc nie sugerujcie się aż tak bardzo ocenami na BGG, bo one głównie dotyczą tej starej edycji tak naprawdę, starej edycji instrukcji. Jakie jest to moje wrażenie ze Szczurołapa? No takie, że gra mi się podoba. Ja lubię takie gry z klimatem, lubię takie gry, gdzie my walczymy przeciwko jakimś tam hordom przeciwników, typu Cthulhu Death May Die, typu Zombicide. I ta gra gdzieś tam klimatycznie stoi troszeczkę obok nich, dlatego że mamy jakieś zadanie, które musimy wykonać, w tym przypadku znaleźć ten ser, ale co, które będą się namnażać nowe szczury, nigdy nie będzie dało się ich do końca pokonać i my musimy mimo tych przeciwności gdzieś tam się przez te hordy wrogów przedzierać po to, żeby wykonać nasze zadanie. Ja sobie wynotowałem różne plusy i minusy, zgodnie z moją ostatnio taką tradycją, żeby starać się o różnych rzeczach opowiadać bo często grając mam w głowie jakieś tam przemyślenia, które mi potem przy podsumowaniu czy przy nagrywaniu filmu wylatują z tej głowy, więc sobie tutaj spiszę plusy, minusy, takie rzeczy neutralne. Plusy. Bardzo ładne wykonanie, szata graficzna, komponenty, co zresztą mogliście zobaczyć. Są płócienne woreczki, mamy mepelki szczurołapów, mepelki bossów. Na stronie Galakty póki co są niedostępne, można było sobie dokupić jeszcze nawet mepelki tych osobliwych szczurów, tych dodatkowych. Drewniana skrzyneczka, gdzie będziemy łapać te szczury, mamy insert dedykowany, dwuwarstwowe planszetki, więc wykonanie tej gry jest naprawdę na bardzo wysokim poziomie, wszystko w pudełku się mieści, przemyślane, karty się mieszczą w koszulkach, więc bardzo ładnie jest ta gra wykonana, kiedy sobie jakby otwieracie pudełko i oglądacie komponenty, czuć bardzo ten klimat, który się z gry wylewa i to jest właśnie mój drugi plus, że gra jest mega, mega klimatyczna. Przez ilustracje, opisy, Ładnie jest wykonana, jest ładnie narysowana, troszeczkę taka stylizowana na takie stare jakieś księgi czy jakieś średniowieczne ryciny. No tu klimat jest taki też, powiedzmy, trochę średniowieczny, trochę taki steampunkowy, bo te różne pułapki czy te różne bronie na szczury, które nasi bohaterowie mają, są takie trochę nowocześniejsze niż w tym średniowieczu. Trochę taka, nie wiem, wiktoriańska Anglia. No klimat jest bardzo fajny i gra jest mega klimatyczna i to jest, myślę, że jedna z jej największych zalet, że to, co robimy, te szczury, to wszystko no nie jest takie oderwane od rzeczywistości, tylko fajnie się łączy z tematyką i no, fabułą po prostu tej gry. Kolejny plus to jest dużo bohaterów, bossów. Mamy 4 różnych bossów, 6 różnych bohaterów. Każdy boss zmienia rozgrywkę faktycznie, bo kiedy się pojawia na planszy, no to ma inne statystyki i robi inne rzeczy, ale też każdy boss ma swój tor postępu, na którym będziemy przesuwać znacznik, w zależności od tego, ile on zje magicznego sera. I każdy boss ma inny tor, więc inne rzeczy będą się działy. Mamy 6 bohaterów, każdy bohater ma inne umiejętności, inne statystyki, więc każdy bohaterem jakoś inaczej będzie grał. Wprawdzie w każdej rozgrywce robimy to samo, bo musimy zdobyć 10 kawałków sera albo pokonać arcyszczura. No i nie dać się pokonać samemu, nie dać szczurom zjeść tego sera. Więc jakby cel gry jest zawsze ten sam, ale właśnie dzięki różnym bossom, bohaterom jest duża regrywalność. Plus jest jeszcze modularna plansza, to też jest duża zaleta, bo zaczynamy z jakimś tam wyglądem tej planszy, ale wszystkie w momencie, kiedy to miasto będziemy rozszerzać o kolejne dzielnice, no to one są losowane losowo w talii, więc za każdym razem w każdej rozgrywce to miasto będzie jakoś tam wyglądało inaczej. Więc no, mamy inny boss, inne te osobliwe szczury, inny bohater, modularna plansza, regrywalność jest tutaj spora. No i taki plus dla mnie też to jest, że gra jest trudna, faktycznie nie jest łatwo wygrać, trzeba mocno pilnować naszych akcji, tego co robimy, zastawiać pułapki na te szczury i trzeba jakby dobrze sobie to wszystko przemyśleć, nie można tutaj biegać na pałę, na lewo, prawo, bo tych szczurów się namnoży po prostu za dużo i nas wykończą i zjedzą cały ser. Więc jest to gra trudna, ale ja lubię gry trudne, no gry takie, gdzie na luzaku sobie przechodzimy po prostu każdą rozgrywkę, no to nie są aż tak satysfakcjonujące, więc po pierwsze gra jest trudna, po drugie, no jak na grę solo, no jest to właśnie warunek wygranej, przegranej, to nie jest taka gra, gdzie pobijamy swój wynik i tyle, tylko musimy, no mamy konkretny cel, który musimy zrealizować, bo jak go nie zrealizujemy, no to po prostu przegramy grę. I to jest duży plus, no bo można wygrać, można przegrać, jeszcze nie jest łatwo. Minusy. Przez to, że ta gra jest w dosyć małym pudełku i plansza składa się z kart, wszystko jest takie dosyć malutkie, te szczurki są malutkie, te różne znaczniki są malutkie i to trzeba sobie jakby ostrożnie wszystko brać, tam przesuwać, bo łatwo sobie możecie tam coś szczurcznąć i wszystko gdzieś tam na tej planszy, zwłaszcza planszę miasta rozwalić. No i też przesuwanie tych szczurków, jak są takie malutkie wszystkie, no to mówię, no czasami jest, trzeba się trochę namęczyć. Wiadomo, że gdyby gra miała duże kafle mapy i duże jakieś tam miniaturki, czy nawet mepelki tych szczurów, to byłaby w dużo większym pudle, pewnie cena była wyższa, ale mówię, wszystko takie dosyć malutkie, więc czasami jak się ma duże dłonie, no to trzeba tam uważać, co przestawiamy i gdzie przesuwamy.
Minus taki trochę to jest taki, że jest dużo tutaj zarządzania w tej grze różnymi rzeczami, zwłaszcza tymi szczurami. Szczury w każdej swojej turze idą, jedne idą do nas, inne idą do sera, jeszcze w innych miejscach się te szczury namnażają i jak jest miasto rozbudowane, rozszerzone, jest dużo tych szczurów, dużo dzielnic, w każdej coś się pojawia, gdzieś te szczury idą, to dużo jest tego takiego właśnie mikrozarządzania w każdej turze, gdzie trzeba pilnować, które szczury już przesunęliśmy, których nie, które idą właśnie gdzie i co tutaj się dzieje. Instrukcja, mimo że jest poprawiona, nie jest idealna, jest ok, bo ona jakby wszystko niby tłumaczy i opisuje mechaniki w tej grze, ale mi na przykład pewne rzeczy są powtarzane 3 razy, jak przebiega tura szczurołapa i tura szczurów i to jest pokazane na początku, opisane tak w skrócie, potem dokładnie, a na końcu jeszcze jest podsumowanie i jeszcze w sumie karta pomocy, a na przykład nie ma w ogóle żadnych przykładów rozgrywki. Mi najłatwiej uczy się grać w gry, gdzie instrukcja ma jakieś tam przykłady, typu na przykład, nie wiem, walka ze szczurami, teraz mamy tutaj chociaż 2 akapity przykładowej walki, czy czegokolwiek, <clears throat> jakby instrukcje, które mają przykłady, mi wchodzą lepiej do głowy. No i z minusów taki ostatni, no to to pudełko jest takie trochę dziwne, no bo ono jest na wysokość takie jak standardowe pudełko planszówkowe, ale jest dosyć grube, takie pionowe, <clears throat> na półce ciężko je zmieścić i też to nie jest taka gra typu właśnie małe, epickie, tam nie wiem, powiedzmy wyprawy, które wrzucicie sobie po prostu do plecaka czy do walizki i weźmiecie gdzieś na wyjazd, bo to pudło no troszeczkę zajmuje, głównie przez te inserty i to wszystko. To jest ładnie wydane, ale no pudło jest takie mało foremne. I takich jeszcze uwag, ani plusów, ani minusów, no rzeczy, które komuś mogą przeszkadzać, komuś nie. Gra jest losowa, jest bardzo losowa, mi to nie przeszkadza, ja lubię gry Ameri, w których rzucamy po prostu hałdą kości i coś tam się dzieje, ale losowe szczury pojawiają się z worka, losowe kafelki mapy się pojawiają, walcząc ze szczurami rzucamy kostkami, więc jest dużo takich zmiennych, które no, na przykład mogą nam bardzo utrudnić grę albo ułatwić, no bo jeśli odkrywamy nowy kafelek mapy, może się okazać, że od razu nic tam złego nie ma, może się okazać, że na przykład, nie wiem, jest tam dużo szczurów. Szczury, które wyciągamy z worka, mogą to być zwykłe białe, a mogą być na kartę czarne. Każdy czarny wyciągnięty z worka powoduje, że dociągamy kolejnego z worka. Walczymy ze szczurami, mamy dużo kości akcji, możemy rzucić 5 i nie zadać żadnego obrażenia, albo rzucić 5 i wszystkie będą trafione. No mówię, gra jest losowa. Jeśli nie lubicie gier losowych, będziecie się pewnie denerwować. Kolejna taka uwaga, że gra jest no, przepięknie wydana, jak już mówiłem, ale ma to wpływ jakiś tam na pewno na cenę. Coś za coś. No, gry na przykład serii Tiny Epic czy Małe Epickie są o połowę tańsze niż Szczurołap, ale też no, nie mają dwuwarstwowych planszetek, wszystko jest napchane w małym pudełeczku. Tutaj mamy insert na wszystko, mówię, miejsce na karty w koszulkach, mepelki, szczurów, bohaterów, wszystkiego, no coś za coś.
Więc taka gra troszeczkę, powiem szczerze, no dla konesera, bo po pierwsze raczej z droższych, a po drugie no jest tylko i wyłącznie grą solo. No dla mnie to nie żaden minus, ale myślę, że dla niektórych użytkowników, którzy lubią pograć z kimś, czy kooperacyjnie, może to być wada, no bo w tą grę tylko zagracie solo. Jest to gra ładnie wydana, sensowna, nie jest jakaś mała pierdołka, ale no jest grą wyłącznie dla graczy solo, więc jeśli nie przepadacie za graniem solo, no to myślę, że Szczurołap też nie jest grą dla Was. No i na pewno nawet jeśli lubicie grać solo, no to musicie się liczyć z tym, że z nikim w tą grę nie zagracie, chyba że dwie osoby sobie usiądziecie po prostu przy stole i będziecie wspólnie myśleć i kombinować, no ale to takie trochę żadne granie. Jest to gra tylko i wyłącznie solo. I gra jest trudna, nie jest łatwo w niej wygrać, ma taki duży trochę próg wejścia. Tak jak mówiłem, no to nie jest taka lightowa gierka solo, którą sobie kupicie i pykniecie po prostu do herbatki na szybciora. Tutaj trzeba się skupić, trzeba mieć wymyśloną jakąś tam strategię, trzeba się skoncentrować na tej rozgrywce, bo łatwo jest tu zginąć i trzeba kontrolować, gdzie się pojawiają szczury, jakie dzielnice odkrywamy, ile tego sera zebraliśmy, bo w zależności od tego, czy my zbierzemy, czy szczury, no to w odpowiedniej turze to miasto się rozrośnie, pojawią się nowe szczury, więc gra jest dosyć trudna. Jeśli nie lubicie wyzwań, nie lubicie trudnych gier, no to też możecie się troszeczkę od tej gry odbić, bo zagracie raz drugi, stwierdzicie, że jest no, losowa, bez sensu i nie da się w nią wygrać, a tak naprawdę no, da się wygrać, tylko trzeba mieć pewną strategię i im więcej razy w nią zagracie, tym troszeczkę będzie wam łatwiej, bo pewne metody jakby czy zasady gry będziecie znali i da się jakoś trochę kontrolować to zagrożenie ze strony właśnie tych szczurów, arcyszczurów i tak dalej. Mi się Szczurołap bardzo podoba. Ja już tą grę miałem w ogóle na radarze dawno temu, jeszcze przy okazji kampanii na Kickstarterze, no wtedy jej nie wsparłem. Potem Galakta już gdzieś tam zapowiedziała, że wyjdzie w Polsce, więc już czekałem na tą polską edycję. Cieszę się, że Galakta wydała tą grę. Nie wiem, czy ona będzie dla nich jakimś tam sukcesem, czy nie. Bo tak jak mówię, no cena jest raczej z tych wyższych, jest to gra tylko i wyłącznie solo. Fajnie by było, gdyby się ta gra przyjęła u nas, bo myślę, że to w ogóle gry dla jednego gracza tylko i wyłącznie, które wychodziłyby w Polsce i by się dobrze sprzedawały, pewnie utorowałyby drogę do kolejnych gier solo, bo takich gier tylko i wyłącznie solo trochę jednak na rynku zagranicznym jest. No ale jeśli wydawcom te gry solo nie będą się za dobrze sprzedawać, to też pewnie nie będą mieli chęci wydawać kolejnych tytułów dedykowanych tylko i wyłącznie graczom solo. Więc mam nadzieję, że gra będzie sukcesem. Gra na pewno na razie u mnie zostaje w kolekcji. Chciałbym ograć wszystkie szczury, chciałbym ograć, znaczy zobaczyć różnych bossów, zobaczyć różnych bohaterów. No, jak tam z regrywalnością po, nie wiem, 10, 15, 20 partiach zobaczymy. Ale no, ja mówię, tu klimat jest taki, to jest taki dla mnie Zombicide trochę z fajniejszym klimatem. Zombicide też się nie nudzi.
A Zombicide ma konkretne scenariusze i konkretne jakieś tam kampanie czy scenariusze. Tutaj nie ma scenariuszy, więc teoretycznie gra jest regrywalna w nieskończoność, bo różni bossowie, różni bohaterowie, różna mapa. Gra ma też moim zdaniem pole do wydania dodatków. Nie wiem, czy oryginalny wydawca Platypus Industries wyda coś, czy nie. Łatwo dałoby się tutaj dołożyć kolejnych bohaterów, kolejnych bossów, czy kolejne kafelki mapy, ale na razie chyba o dodatkach ja w każdym razie nic nie słyszałem. To tyle, jeśli chodzi o Szczurołapa. Zostawcie łapkę w górę, jeśli film Wam się podobał. Bardzo zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Odwiedźcie mnie również na Twitterze, Facebooku, Instagramie. Linki będą w opisie do tego filmu. Dzięki za uwagę, do następnego razu. Cześć!